I przechodzimy sobie do pomiaru grubości powłoki. Ja to zrobię na, na około pięciu elementach. Znaczy w pięciu miejscach, przepraszam. Natomiast jeżeli ktoś by sobie życzył na większej ilości elementów, zawsze powtarzam, że może, mogę to wykonać i przesłać w wiadomości prywatnej. Tu jest ta górna część, tylko podwyższona grubość, bo z tego co pamiętam przez to lusterko było lakierowane. Natomiast poniżej już tutaj oryginał. Jeżeli miałbym zmierzyć go we wnękach pojazdu, również prośba o informację i też będę przesyłał w informacji, w wiadomości yy, prywatnej. Staram się mniej więcej zrobić góra-dół. Także samochód jest cały w oryginale. Jedynie, jedyne miejsce, gdzie jest delikatnie podwyższona grubość, to na samym górze, w tym miejscu. Na dole już jest oryginał. Także tak się on prezentuje. W przypadku jakichkolwiek dodatkowych pytań jestem do dyspozycji i wówczas prośba o informację. Także pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję do, do usłyszenia, do zobaczenia.